Jeśli, tak jak ja, nie możecie się już doczekać początku sezonu szosowego, to polecam Wam kalendarz The Climb. Słuchajcie, jak zwykle przepiękne zdjęcia, no ale też y, kalendarz oczywiście jest tutaj, są rozpisane wyścigi, te najważniejsze imprezy U C I. Są tradycyjnie przepiękne zdjęcia, na dodatek w tym roku Marcel postanowił wprowadzić zmianę i na tych zdjęciach pojawiają się kolarze, co sprawia, że no, jeszcze bardziej chce się samemu pokonać te podjazdy, a przynajmniej zobaczyć. Także słuchajcie, idą święta. Myślę, że kalendarz The Climb jak co roku będzie fantastycznym prezentem dla wszystkich tych, którzy jeżdżą na rowerach, którzy te podjazdy chcą pokonać albo chociaż właśnie popatrzeć na nie przez cały rok. Także oczywiście Tour de Tour jak co roku jest patronem medialnym kalendarza The Climb. I kolejna edycja jest już u mnie. Mam nadzieję, że będzie też niedługo u Was.